Nasze wołanie, nasze wołanie, naszą pieśń oddal. Nasze przegrane, moc rozczarowań, oddal, oddal lęk, usłysz nasze wołanie, nasze wołanie, naszą pieśń oddal. Nasze przegrane, moc rozczarowań, oddal, oddal lęk, oddal, oddal lęk, oddal, oddal lęk.
Multirabaty w Media Expert. Im więcej, tym taniej. Drugi produkt w promocji trzydzieści procent taniej lub trzeci pięćdziesiąt pięć procent lub czwarty osiemdziesiąt procent lub piąty absolutna rewelacja za złotówkę.
Najczęściej wybierany szampon wśród Polek? Elseve Hyaluron Plump. Formuła z kwasem hialuronowym zapewnia dziesięć razy więcej nawilżenia przez siedemdziesiąt dwie godziny. Wypróbuj szampon numer jeden w Polsce. Elseve Hyaluron Plump od L'Oréal Paris.
Jesteś jeszcze w sklepie, tak?
Misja zgarnąć promkę. Pepsi, Mirinda lub seven up pięć dziewięćdziesiąt dziewięć za sztukę przy zakupie dwóch dwupaków. Carrefour. Tańsze wyjście na zakupy.
Takich dwoje, jak was troje, powinno mieć większy samochód.
Ale...
W Velobanku możesz mieć pożyczkę gotówkową na co tylko chcesz.
R R S O dziewięć i dwie dziesiąte procent. Weź pożyczkę i polecaj ją dalej. Do dwóch i pół tysiąca złotych nagrody.
Velobank.
Jeżeli przedsiębiorca ma moc zapanowania nad chaosem, to dlatego, że Comarch dostarcza mu nowoczesne systemy E R P i partnerskie wsparcie. Dziś wdroży K S E F, a jutro A I. Przetestuj sprawdzone systemy E R P na comarch kropka p l.
Buongiorno, Brad. Najpierw wybierz jedną z pięćdziesięciu kaw.
Okay.
Potem złącz palce razem i powiedz perfetto.
Perfetto?
Mm.
Perfetto.
DeLonghi to nie tylko idealna kawa, to perfetto.
Tamte lata, tamte dni.
Poznałem życie na tym podwórku i to podwórko do dzisiaj we mnie w jakiś sposób rezonuje. To koleżeństwo gdzieś tam, ten etos kumpli.
Wspomina Muniek Staszczyk.
Babcia się wtedy interesowała, co ty, Zygmunt, jakiś zespół masz? No to puść mi jakieś piosenki.
Dziękuję mamie i tacie za opiekę.
Premiera w sobotę o siedemnastej w T V P Kultura. W Teatrze Telewizji.
Że jesteście śrubkami kolosalnej machiny państwowej pracującej dla celów wyższych.
Przecież urzędnik państwowy w takiej kopercie ośmiesza swoje stanowisko. Dlaczego mi dokuczacie? Przecież wam nic złego nie zrobiłem.
Przecież to brat wasz, człowiek.
Bronisław Pawlik, Mariusz Dmochowski, Wojciech Pokora i Piotr Fronczewski w spektaklu Płaszcz we wtorek o dwudziestej w T V P Kultura.